Siemano widzowie, dzisiaj zaczynamy u cioci żniwa w kombajnie takim jak Rusek jeden dwa trzy, nie wiem jak on się nazywa, dokładnie to się nazywa H N B A trzydzieści C K pięć. To nie wiem, czy to trzydzieści to jakiś numerek czy coś, ale dobra, tu o, obroty, cyk, header opuszczony yy, i kosimy pszenicę. Powiem wam tak, dawno mnie tu nie było, można powiedzieć, u cioci. I wiecie, co się stało? Musimy jeszcze jechać do prawnika, yy, że tak powiem. Miałem kredyt chyba na dziewięćset tysięcy, ale niestety pogłębił się kredyt. Zaraz wam powiem przyczynę tego pogłębienia. Z dziewięćset chyba pięćdziesiąt tysięcy zrobiło się milion trzysta tysięcy. A wiecie dlaczego? A bo się cofnie ta inwestycja. A dokładnie wiecie na czym? Kupiłem cioci gospodarstwo. Teraz jeszcze nie chcę mówić. Ona to taka jędza jest, że tak powiem. Po chamsku. No ale taka prawda. Dobra, tu będę robił, o, tak, widzicie jak ładnie? Co do metrówki. No i tu już mam Ursuska podstawionego. No i kupiłem od tej jędzy gospodarstwo za trzysta pięćdziesiąt tysięcy tam. Oj, trawka tu porosła, chyba jakieś zielsko. No i tu dom jej zrobiłem, nie? Ogólnie. A tam za trzysta pięćdziesiąt tysięcy, ja mówię, ziemia jest warta dwieście, maszyny sprzedam. Trochę sobie zostawię, działkę sprzedam. No, że tak powiem, wyjdę na tym na plus na pewno. Myślę, tak przewiduję pięć procent, to minimalnie, nie? Gdybym tak już sprzedawał taki stan, jak jest maszyny. No oczywiście na przykład, wiecie, umyję, albo tu, o, tu się wymaluję pędzelkiem. Poczekajcie, patrzcie, tu, tu można pędzelkiem wymalować, o, tu ten i tu też, i tu nasmarować, no i już się podnosi wartość sprzętu, że tak powiem. Także no, trzeba kombinować. A że ja mam akurat warsztat, no to wiecie, jest okazja. Warsztat, nie warsztat, bo na razie nic tam nie robię, przyznam wam się szczerze. No ale będzie się robiło, nie? Na przykład, nie wiem, jak się skończy remont i jak się już po żniwach będzie, bo teraz to żniwa, żniwa, to nie ma czasu, widzicie jak to jest. Zasiewy, no ale październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień już siewy. No to nie będzie co robić, no to wpada rozwiązanie, że będziemy na warsztacie cały czas. No bo z tego rolnictwa to ile możesz wyżyć z tego chlebka? Teraz żniwa, a zaś nie, no co, tylko w styczniu jest taki okres, największa cena, gdzie mogę sprzedawać.
No to w styczniu jakaś tam dopływ gotówki. A teraz na kredytach. Ale wiecie co, ja myślę, że w tym styczniu tyle zarobię z tego wszystkiego, no że kredytu myślę, że osiemset tysięcy zostanie na czysto, że tak powiem. Przewiduję nawet więcej, bo Polmarkowi pożyczę. On mówił, że z tych buraków, co on ma, to dwadzieścia procent ja mam sobie wziąć. Czyli jak będzie miał y, dwieście ton, to ja biorę czterdzieści ton. Ja nie chciałem nawet więcej, bo ja to pomagam z czystej, z czystej życzliwości. No ale mówi, że moje wapno, ale mi za to on płaci, nie? I moje e, ciągniki są eksploatowane, za paliwo też płaci. To y, no po prostu będę u niego na ziemi to robił, no bo kto, jak ja nie, jak ja, nie ja, to kto, tak? I jest taka piosenka, bo jak nie my, to kto? I to jest właśnie w tym przypadku, jak nie ja, to kto? Nikt nie ma takich maszyn, powiedzmy, na gospodarstwie. A w, y, teraz tak, mam Ursusa dziesięć dwanaście, dziesięć czternaście, jeszcze mam Maseja dziewięćdziesiąt pięć koni ta, tutaj kupionego. No to wiecie, trochę się zrobiło tę maszynę. A, bo ja wam nie mówiłem! Yy, się ugadałem z tym gościem, co mnie oskarżył o kradzież Ursusa i powiedział, że ja go kupiłem za trzydzieści, pamiętam, żeby właśnie tą całą akcję zrobić. A mówi do mnie tak, bierz tego złoma za dwadzieścia. Wiecie co? Jeszcze na dwadzieścia, dziesięć tysięcy, kurde coś ten, dziesięć tysięcy na tym zarobię i wyremontuję i jeszcze więcej na tym zarobię, także inwestycja się cofnie. Znaczy zarobię. No z dwadzieścia tysięcy straciłem, ale nie trzydzieści. Ale jeszcze na tym zarobię złomie, nie? No wyremontuję. Remont mi się drogi nie są. Silnik na silikon się poklei, byle żeby wytrzymał. No tak szczerze to sobie żartuję, bo ja nie patałach. Zrobię porządnie, że u mnie, że kurde wjechałem. Bo teraz muszę się przejmować, bo to zboże jest moje, nie? Nie wiem też, czy je wziąć, czy tutaj sprzedać i poczekać do stycznia z tym gospem, czy te zboże wziąć do mnie, też nie wiem tego akurat. Kurde, jak szybko się zapełnia. Ty. Kontrolka się zapaliła.
Ja nie będę przeklinał, ale walłem headerem w drzewo. Nie pogiął się, myślę, bo jeszcze chodzi. A tak już mogło wciągnąć drzewo i być po kombajnie. I bym sobie śpiewał, obiecuję, będzie fajnie po kombajnie. O, i już po kombajnie. Widzowie, ja jestem jakimś... Kurde, wjechałem za mocno. Jestem teraz jakimś pseudogospodarzem. Ja się nie mogę nazwać gospodarzem, bo ja mam tri albo... Poczekajcie. Drej albo trzy kombajny. Powiedziałem teraz w trzech językach. Innych nie umiem, ale... No zostawmy to bez komentarza, tak? No i, że tak powiem, trzy kombajny, bo tego też sprzeda się to tam złomostwo takie. Ale najpierw to się wiecie, on maluje. Ale jak tak patrzę, to chyba drożej mi te farby wyjdą. No ale nam zamówię z internetu po puszeczce i no takie wiecie, pięćdziesiąt mililitrów czy tam sto, żeby pędzeleczkiem ino malno, walnąć. Jezus, myślałem, że na tych przyczepach jest zboże. Źle się na ten nakręciłem. Ciotki nie ma w domu, bo poszła do koleżanki teraz. To jak tu się będzie sypać, to wam coś pokażę. Patrzcie to. No i tu na szybko z takich desek zbiłem płot. Kupiłem w tartaku w kolonii. I tutaj płot taki o. A tu stoi ten złom. Widzicie? Dobra, poczekajcie, bo ja mam klucze, bo ciotka mówiła, że nie ma. O, patrzcie. Banan, zajebie tego banana. Dobra. Tu też. A tu co jest za artykuł? Poczekajcie, przeczytamy ten artykuł. Kurde, żeby mnie nie przyłapała, zablokowałem się. Rat... Nie będę krzyczał ratunku, bo jeszcze powiedzą, że złodziej nie zgłoszę. O kurde, jaka, jaki garb ma krowa. Ta do góry co ciotka robi? O. Puh! O, zadziałało. Tu nic. Kurde. Puh! Poczekajcie. Puh! Kurde, no nie mogę tych drzwi otwartych zostawić. Poczekajcie, bo chciałem robić tak. Dobra. Puh. Teraz te. Puh! O, otworzyły się.
Kurde, już myślałem, że to monitoring domu, a to zdjęcie podglądowe. A tu farminga widzę, ciotka gra. Uuu, też farmingowiec. Games, piszę games. Dobra. I to wiecie co jeszcze? Otworzę, o, lodówkę i wezmę tu, o, co nieco, dobra. Zamykam jakby nigdy nic. Kluczy moich nie mam, ale ciotka zawsze w konewkę klucze kładzie, że trzeba być głupim. Ale nie oceniam. Dobra, wysypało się? Wysypało się. Wuja dbał o sprzęty, się cieszę, że tak dostałem. A ciotka też tak trochę chciała, ale się pyta, czy to nie za dużo. A ja mówię, że nie, bo mówi, no to będziesz tu tyle przyjeżdżał. A ja mówię, tak ciociu, po co? A, no może nie jest jakoś daleko, ale pięćdziesiąt kilometrów, czy tam y, ile to nie wiem, nawet czterdzieści czy ile mówiłem, niedużo tu jest. czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, nie wiem, pogubiłem już się z tym. No to jednak powiedzmy, że pięćdziesiąt najwięcej. Dwa, w dwie strony sto kilometrów robi moja, mój, że tak powiem, Polonez. sto kilometrów. Byłem już tu chyba, jestem trzeci czy czwarty raz, to po, policzcie sobie czterysta kilometrów. Jeszcze parę razy przyjadę, to pomyślcie sobie tysiąc kilometrów. I ja jeszcze mam pełno swoich spraw do załatwienia. I jeździć tu darmo, no to głupie, hello, nie? Ale że tak powiem, u ciotki to ten Polonez też jest mój. Nie wiem, czy go nie zostawię, jakiś przeróbek nie zrobię. Może sportowy wóz. Nie wiem. A, i może się zapytacie, Max, a co z tym Jaguarem? Yy, mam już wszystko, byłem u tego Menela, za przeproszeniem, no homeless po angielsku, czyli bezdomny. Ale on ma dom, tylko po, po prostu pijaczek, nie? Pod sklepem siedział. I ja mówię, dajesz mi czy nie? Nie, coś tam ten. A ja mówię, chwycić cię za te kudły! A on przecież nie ma włosów, ma łysą glacę, nie? No i mówi, nie ma kudłów. No to pomyślał, że go za ten głupi łeb chwycę, nie? I mi zaraz wyskoczył normalnie z numeru telefonu. Ja mu zbiłem jeszcze telefon na to, bo się tak wkurwiłem, za przeproszeniem, ale oddałem mu pięć stów tam nawet za tą cegłę. Niech ma chłop, ale musiałem się na czymś wyżyć. A on co on powiedział? Co ty zrobiłeś, patołaku? Mój nowy telefon! Mój nowy! A ja sobie pomyślałem, chłopie, ten telefon ma z dwadzieścia lat, to jest Nokia trzy trzy dziesięć. On mówi, dwumiesięczny telefon, co ty zrobiłeś? Ja mówię, Jezu.
Zostawiłem to bez komentarza i pojechałem sobie, nie? Byłem tam akurat tym moim seacikiem, gumę spaliłem, że tak powiem. Tyle mnie widzieli i ślad po mnie zaginął. Tak. Gościu nie wie, kim ja byłem. Dzwonię, no i dzwoniłem do tego patocha, mówi, że dostał właśnie, kupił tego, tego, mówię, daj namiary. No dobra, tam dał, nie? Normalnie stówę mu przelałem bliczkiem. Y, wiecie, y, kim się on, y, to jakiś patałach, co, han, y, co jest y, komornikiem. I bierze albo takie, wiecie, komornicze, nie jest komornikiem, tylko takie auta od komorników za dwa tysiące, y, takie bez papierów, podrabia papiery. I właśnie do tych dwóch autek podrobił papiery. Mówię, kto ci je sprzedał? Nie powie ten, a ja mówię, powiedz! Bo y, nie powiem już, jakich słów użyłem. Mówię, dobra, zacytuję wam. Miał okulary. A ja mu powiedziałem, chcesz oślepnąć? No i tam, wiecie, poryczał się. A ja mówię, a miałeś kiedyś nos za uchem? I no dał mi te namiary, czysto mówiąc. Ja pojechałem do... Yy, wtedy zadzwoniłem do... Zadzwoniłem, a później pojechałem, nie? Do tego yy, gościa, co sprzedał. Ja mówię, skąd to masz? A on mnie mówi, nic nie powie, chcę adwokata. A ja mówię, jestem policją, a nie adwokatem. No i wiecie, tam podrobiłem sobie odznakę jakąś tam, a ja sobie pomyślałem się, aż zdenerwowałem, mówię, oni papiery podrabiają, to ja odznakę podrobię, nie? Zbiornik jeszcze nie pełen rych. No i się zdenerwowałem. I tak pojechałem do tego gostka, y, mu, że tak powiem, w piwnicy własnej jego, przetrzymałem go, za przeproszeniem. I y, wyklepał wszystko. I mówi tak, no, był biedny, y, chciał pieniędzy i y, wziął te auta ze spalonego gospodarstwa i sprzedał je. A ja mówię, za ile sprzedałeś? No, nie chciał powiedzieć, a ja mówię, za ile? No. Y, że tak powiem, miałem wkrętarkę w, rę- wkrętarkę w ręce, bo akurat y, jego kajdanki, że tak powiem, z drewna skręcałem wkrętem. I y, on mówi, że bardzo nie lubi dźwięku styropianu, mi się wyklepał. No to ja zamówiłem tonę styropianu, przyszła mi i normalnie tnę ten styropian. Ja uwielbiam ten dźwięk, mi to nie przeszkadza. I on mówi, nie, moje uszy. A ja mówię, gadasz czy nie? No, no powiedział, nie? Yy, tą historię. To, to, tego zło... Kurde, pełen zbiornik, znowu po zbożu przyjechałem. No i Dobrze, opowiem wam. No i mówi, że sprzedał te auto za trzy tysiące, te żółte, no ja rozumiem. A wiecie, za ile sprzedał Jaguara bez papierów? Chyba was zwali z nóg. Ten Jaguar był warty sto tysięcy dolarów, nie no, polskich złotych. Za trzydzieści tysięcy go sprzedał. A wiecie, za ile ten handlarzyk go sprzedał temu jakiemuś tam gościowi? Yy, tą Ładę sprzedał za osiem tysięcy, a tego właśnie, yy, jak to się nazywa? Jaguara za osiemdziesiąt. A nie, nie, sobie pomyślałem. I, że tak powiem, powiem, sprawa jest w sądzie. Yy, w sądzie jakim? W moim sądzie. Nigdzie tego nie podałem, ale ja już wiem, co zrobię z tymi ludźmi, że tak powiem. Mogą nie być tacy mili, jak są teraz. Tacy szczęśliwi, mili, albo nie mili. Będą mili, chodzili jak w zegarku, biedni, bez majątków. I to o to w tym chodzi. Oczywiście tego Menela zostawię, tych wszystkich podwykonawców, ale najbardziej to dostanie się temu właśnie, co ukradł to, yy, a drugiemu się dostanie temu, co sprzedał to za tyle i podrobił papiery, yy, i podrobił papiery, nie? Jak powiem, koniec z nimi. Dobra, tak o, trochę muszę wjechać teraz. Ile z widzowie minut odcinka? Kurde, siedemnaście, ale się zagadałem. Mam taką historię wam właśnie do opowiedzenia, że mówię, uuu, muszę to opowiedzieć. Moi widzowie to lubią takie klimaty. No i, że tak powiem... A, i jeszcze ciotkę zachachmęciłem. Wiecie, co zrobiłem? Najpierw jej sprzedałem do prasę i wziąłem sobie tam za ten. I jeszcze mówię, no ten... I dopiero wtedy mówi, że te gospodarstwo. A ja mówię, ciociu, mogę. Też jeszcze za prasę zarobiłem. A co myślała stara baba, że jej odpuszczę? A, nie ma ten, nie ma takiej mowy. Dobra, tam trochę skoszę. Także, że tak powiem, no, interesy to przyjemność z tymi ludźmi wszystkimi. No ale wiecie, mnie to denerwuje. No ale przynajmniej odzyskam Jaguara w końcu. Bo wiecie, że ja yy, jeszcze musiałem za tego Jaguara ubezpieczenie płacić i za tą ładę. I to mnie najbardziej zdenerwowało. I mi przyszły, syłali, że niezapłacone i musiałem płacić. Po chyba tam za to czterysta, za to pięćset czy siedemset. Już nie pamiętam, ale no i byłem tak naburmuszony, bo sobie pomyślałem, nie mam tych dwóch złomów, a muszę za nie płacić, nie?
Dobra, nagrywa się. No i wtedy mówię, nie, nie ma mowy, muszę je odzyskać. No i takim sposobem właśnie wiem, gdzie są moje samochody. Te goście już próbują odzyskać te auta. A zresztą, co będą odzyskiwać? Wjadę z policją moje auta. Dowody są na to. Pie- tym ludziom oddadzą ci pieniądze i nie ma śladu po mnie. Auta biorę. Ten. Ładę sobie, nie wiem, może ześrotuję, może jako gruza. Tego Jaguara za sto tysięcy sprzedam. Bo tam nie był zwykły silnik. On miał czterysta koni. czterysta kuniów. Rozumiecie to? To jest niewyobrażalne. Tam chyba był silnik pięć siedem Hemi. Jak w Dodge'u Challengerze. No i jeszcze zabytek. Wiecie, o co chodzi. Ora widzowie, tylko owiec nam został do koszenia. Kurde, wstyd się w tym złomie. Dobra, tu. O, lipa. Sypie się, sypie. No, ale dużo mam do sprzedania właśnie, te przyczepy, ten Ursus myślę, że mi jest niepotrzebny, no to popchnę go, bo co z nim zrobię. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Tu właśnie robię o kombaj, pyk. I do następnego. Siema!